Niby tak niewiele, a tak wiele. A pierwszy raz także przeżycie dla mnie jest niesamowite. Witam bracia i siostry. Przyszedł ten moment, w którym muszę wystąpić przed wami i otworzyć się publicznie, chociaż jest to dla mnie bardzo trudne. Ale to jest ten właściwy czas, gdyż 7 sierpnia w zborze w Palowicach wraz z siostrą w Chrystusie Oliwią przyjęłam chrzest przez zanurzenie, aby zapieczętować moją wiarę w Pana naszego Jezusa Chrystusa przed Nim oraz zgromadzonymi na tej uroczystości braćmi. Przyjęłam chrzest, który dla mnie jest zbawieniem z łaski, pewnością życia wiecznego, który daje mi radość i nadzieję każdego dnia. Kocham Jezusa i pragnę, aby każdy na tej ziemi mógł przekonać się, jak cudowna jest Boża miłość okazana w Jego śmierci na krzyżu. Jesteśmy powołani do życia w Jego zmartwychwstaniu. I tutaj muszę podziękować też tym wszystkim, którzy byli ze mną obecni w tym uroczystym dla mnie dniu. Moje poprzednie życie nie było wielką traumą. Nie musiałam odbić się od dna, aby się narodzić na nowo. Pochodzę z rodziny katolickiej, tak byłam wychowana i tak praktykowałam wszystkie sakramenty u siebie, a potem u moich dwóch synów. Nie byłam jednak na tyle ugruntowana, aby czuć potrzebę obecności Pana Jezusa w moim życiu. Klepałam jak wszyscy formułki modlitwy, nie skupiając się na tym, co istotne. I tak płynęłam przez życie, którego radością byli moi synowie, z bagażem w postaci męża alkoholika, który znęcał się nad nami fizycznie i psychicznie, a co za tym idzie choroby całej rodziny. Pan Jezus mimo to czekał na mnie przez tyle lat i tak ułożył moje ścieżki, że doprowadził mnie do siebie. Uwolniłam się po 20 latach z jarzma tej choroby. Zaczęłam samotną podróż przez życie. Popełniałam błędy, upadałam, grzeszyłam, cudzołożniłam, bluźniłam, narzekałam, przeklinałam. Byłam smutna, samotna, zdesperowana, z depresją i lękami. Ostatnie wydarzenia sprawiły, że poczułam ogromny strach przed przyszłością i śmiercią. Zaczęłam zastanawiać się, co dalej, którędy mam iść, za kim podążać. Z racji tego, że dużo przebywam poza granicami kraju, zaczęłam zaglądać na strony chrześcijańskie i szukać wsparcia, społeczności i miłości Bożej. Po jakimś czasie zauważyłam, że słuchanie słowa i napełnianie się nim przynosi mi ulgę i ukojenie. Łagodzi napięcia, daje radość. Pewnego dnia, szukając w okolicy społeczności chrześcijan, trafiłam właśnie tutaj. Poczułam się dobrze. Zostałam zaakceptowana, wysłuchana i zaopiekowana.
Teraz stoję przed wami, siostry i bracia, i chcę być świadectwem na to, jak Bóg zadziałał w moim życiu, jak daje mi spokój, radość, cierpliwość, miłość i wiarę, że mnie nie potępia. A chociaż upadnę, On będzie cierpliwy, On mnie podniesie, On mi wybaczy. Bo wiem, że należę do Niego, do mojego Pana Jezusa Chrystusa, który przeprowadzi mnie przez trudne chwile i radosne momenty. Wszystko, co mam dzisiaj, zawdzięczam Panu Bogu, moją rodzinę, przyjaciół, moje zdrowie, moje spojrzenie na świat, dach nad głową. Bez niego życie nie ma sensu. Pragnę Tobie, Panie Jezu, podziękować, że Ty mnie odnalazłeś, oczyściłeś, prostujesz moje ścieżki, że masz dla mnie plan na życie w tym ciele. Dziękuję za Twoje słowo, Panie, którym się napełniam, że mogę Cię uwielbiać, że mogę śpiewać pieśni chwały Twojej, że z kamiennego serca tworzysz żywe i mięsiste oddane Tobie, Panie Jezu. Dziękuję za zbawienie, za uświęcenie, za pokutę, za wiarę, jak i za to, że zawsze jesteś obecny, jesteś obok nas, jesteś żywy i wyciągasz swoją pomocną dłoń. Za to, że zaopatrujesz, chronisz, nauczasz, pouczasz i też skarcisz, kiedy trzeba. Błogosławię Cię i wywyższam Twoje święte imię, Panie Jezu, mój Królu, mój Zbawco, Wybawicielu. Amen.